Cześć, witajcie. Dziś zapraszam na bardzo proste keto ciastka bez pieczenia, bez nabiału, bez cukru, naturalnie i lekko słodkie. Zaczynam od podgrzania pasty kokosowej z odrobiną oleju kokosowego. Następnie dodaję pozostałe składniki, czyli masło orzechowe, szczyptę soli, wiórki kokosowe, posiekane migdały i mąkę migdałową. Dokładnie łączę. Na koniec sprawdzam, jaka jest konsystencja, ewentualnie dodaję odrobinę jeszcze mąki migdałowej i jeśli potrzeba, dodaję słodzik. Ja tym razem dodałam inulinę, która lekko jest słodka i dodatkowo zagęszcza. Teraz przełożyłam do foremek na mafiny, schłodziłam i nasze ciastka w stylu keto gotowe. Bardzo proste, bardzo smaczne. Przechowujemy w lodówce. Jeśli szukacie więcej keto inspiracji, znajdziecie je w moich keto e-bookach. Trwa promocja na e-book keto i LCHF desery. W prostym keto znajdziecie mnóstwo inspiracji na cały dzień, na śniadania i obiady i kolacje. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!